Czy wiesz, jakie to uczucie witać każdy dzień, patrząc na słońce wschodzące nad górami? Nie wszystko można opisać słowami. O części rzeczy trzeba się przekonać osobiście. Moi drodzy, witamy Was w Tsikhisdziri, najpiękniejszej, najbardziej ekskluzywnej części czarnomorskiego wybrzeża. Miejsce, gdzie góry wpadają do morza, bambusy, banany i mandarynki same wchodzą Ci do domu. To właśnie tutaj budujemy nasz pierwszy autorski projekt 5 nowoczesnych, komfortowych, ekologicznych domów. W jednym z nich już niebawem będziecie mogli zamieszkać. Za kilka dni wejście do tego domu będzie prowadziło z poziomu ulicy. Tu będziemy wchodzić na pierwsze piętro, gdzie będzie się znajdowała master bedroom z wielkim, przeszklonym widokiem na góry, łazienka oraz salon. Ponieważ w dalszym ciągu jesteśmy na budowie, zapraszam Was na dół, zobaczycie, jak to wygląda. Zapraszam. Moi drodzy, oczami wyobraźni spuściliśmy się po schodach na dół, gdzie w korytarzu mamy balkon francuski z widokiem na palmy i mandarynki oraz wejście do najważniejszych elementów tego domu. Zapraszam ze mną. W tym momencie jesteśmy w pierwszej sypialni. Sypialnia jest duża, ustawna, spokojnie pozwala nam na to, żeby zainstalować jedno podwójne łóżko albo dwa małe dla dzieci. Stąd będziemy mieli widok na piękne mandarynki, które, uwierzcie mi za słowo, rosną za oknem i same proszą, żeby je zerwać. Z pierwszej sypialni lecimy dalej. Po prawej stronie znajduje się duża i obszerna łazienka, ponieważ jesteśmy w Tsikhisdziri Gardens, oczywiście z widokiem na palmy i mandarynki. Zapraszam Was do kolejnej sypialni. Tutaj znajduje się duże okno, francuski balkon z widokiem na mandarynki, pomieszczenie, gdzie spokojnie będzie można zainstalować łóżko, szafę i wszystko, czego potrzebujemy do komfortowego życia. Wchodzimy teraz do serca naszego domu. Olbrzymi salon, gdzie od pierwszego momentu uderza nas widok gór, Zapach drzew i dźwięk ptaków, które codziennie nas budzą. To tu będzie można relaksować się po dniu pełnym albo pracy, albo przyjemności w pięknych okolicznościach przyrody, popatrzeć na góry, popatrzeć na Twoją własną, osobistą dżunglę i przygotować posiłek. Tu będzie znajdowała się kuchnia, strefa kuchenna wraz z wyspą i stołem, przestrzeń, gdzie spokojnie można organizować spotkania zarówno rodzinne, jak i towarzyskie. Z salonu mamy wyjście na taras, to tutaj codziennie rano można delektować się pięknem otaczającego nas świata, pić kawę z widokiem na wschód słońca. Widoki robią wrażenie za każdym razem i dają poczucie, że mieszkasz w tropikalnym raju. Bardzo dużo osób zadaje pytanie, od czego zacząć? Odpowiedź jest zawsze ta sama. Zacznij od początku. W tym momencie jesteśmy na drugim piętrze. To z tego poziomu będziemy mieli wejście do domu, ale również na tym poziomie zatrzymaliśmy to, co tygryski lubią najbardziej. Master bedroom, czyli królewska sypialnia z olbrzymim panoramicznym oknem i z widokiem na góry oraz część rekreacyjną, bibliotekę i gabinet. Mam przeczucie graniczące z pewnością, że ten poziom będzie moim ulubionym, ale to nie wszystko. Część rzeczy zachowaliśmy na koniec i znajdują się na poziomie trzecim. Te mandarynki zdecydowanie wymagają jeszcze kilku tygodni, podobnie jak budowa całego domu. Ale już teraz mogę Wam pokazać miejsce, które przetestowaliśmy w ostatni weekend i jest petardą. Albert Einstein powiedział kiedyś, że logika zaprowadzi nas z punktu A do punktu B. Wyobraźnia zaprowadzi nas wszędzie. I tym oto sposobem doszliśmy do ostatniego elementu naszego domu, dolnego tarasu. To tutaj zbudujemy olbrzymi 30-metrowy, odkryty, otwarty taras z piecem, z jacuzzi, z pufami i hamaczkami. Wierzę, że macie wystarczająco dużo wyobraźni, żeby dostrzec już zarys baru, który będzie integralną częścią tego domu.
Gruzja, miejsce, które pachnie wolnością, a płynie winem. Serdecznie zapraszam, żebyście skosztowali jego smak.